Oczywiście są osoby, które powiedzą: Jezu, łubudu, Polacy, to tylko jak ci jeszcze nie zaszkodził, to już pomógł. Meldunek. Po to dla Was nagrywam, żeby Was ostrzec. A wszyscy to w ogóle tylko oszuści naciągają i tak dalej. Hej, witaj, Krystian Madej, Dekancelaria. Nie było mi łatwo się przygotować do dzisiejszego odcinka, natomiast jak widzicie, macie okazję właśnie go obejrzeć, ponieważ temat był często poruszany w różnych formach, na różnych forach, na różnych grupach na Facebooku, na różnych materiałach wideo i tak dalej, i tak dalej. Ale stwierdziłem, że okej, to wszystko trzeba zebrać do kupy, zobaczyć, co jest jeszcze aktualne, co ma sens, co nie, przepuścić przez mój umysł naukowo taki bardzo przedsiębiorczy i zobaczyć, co z tego tak naprawdę Polacy jeszcze dzisiaj potrzebują. I w tym właśnie nagraniu przedstawiam Ci sześć właśnie kroków po przyjeździe do Niemiec lub jeżeli do Niemiec chcesz przyjechać, to zanim właśnie się to przygotujesz, to warto, żebyś się z nimi zapoznał, spisał i zaczął już wdrażać. Czyli 6 kroków, jakie Cię oczekuje, jakie są najważniejsze po przyjeździe po prostu do Niemiec. Punkt pierwszy. Meldunek. Pierwsze, co właśnie potrzebujesz, to będzie meldunek. Przy czym mała tutaj taka gwiazdka, jeżeli nie zamierzasz mieszkać w Niemczech, to praca w Niemczech bez meldunku też jest możliwa. Są firmy, na przykład sam znam kilku kierowców ciężarówek, gdzie na przykład adres po prostu firmy do adres do kasy chorych i wszędzie jest podany tylko adres firmowy, czyli tego powiedzmy szefa czy firmy, która go zatrudnia, a on tylko tutaj jest zatrudniony i meldunku oficjalnie takiego też nie ma. Najczęściej z tego tytułu też nie ma ją takie osoby niemieckiego konta bankowego. Idziemy dalej. Natomiast po co Ci meldunek? Meldunek potrzebny jest, jeżeli nie mamy niemieckiego obywatelstwa, jeżeli przyjeżdżamy z Polski do Niemiec, to oczywiście takiego obywatelstwa nie mamy. Jest potrzebny, bo jak chcemy wziąć auto zarejestrować, chcemy konto w banku otworzyć, chcemy wziąć jakiś telefon na umowę, cokolwiek byśmy nie chcieli, potrzebujemy tam przedstawić aktualny, czyli nie tylko to, żeby się zameldować, ale jak minie pół roku, rok i będziesz chciał iść i coś nowego załatwić, to będziesz prawdopodobnie proszony o aktualny meldunek. Dlaczego? No bo nie mamy niemieckiego meldunku, znaczy jak nie masz niemieckiego obywatelstwa, bo jakie byś miał, to na Twoim dowodzie osobistym też by widniał Twój aktualny adres, a dany urząd, dana instytucja musi wiedzieć, gdzie mieszkasz i gdzie tak naprawdę wysyłać ewentualnie pocztę, albo ewentualnie jakbyś nie mógł płacić składek, to gdzie Cię potem, powiedzmy, jak to się mówi, dojechać. No właśnie, i tutaj jest taki ważny aspekt, no bo tak, Teoretycznie wydawałoby się, no wziąć mieszkanie, wprowadzić się, zameldować, gotowe. O co chodzi? Kilka punktów. Żeby dostać mieszkanie u obcej osoby, jest na przykład jakaś oferta w internecie i ty chcesz dostać to mieszkanie, chcesz się zgłosić. Potrzebujesz kilka rzeczy. Najlepiej umowę o pracę na stały etat, najlepiej 3 ostatnie wyciągi albo 2 paski z wypłaty, tak zwane Lohnabrechnung. A co to jest, znajdziesz to tutaj podlinkowane. Kolejne. Szufa, wyciąg z szufy. Czym jest szufa? Znajdziesz to też w tym nagraniu. Kurczę, ile ja już zrobiłem dobrych rzeczy nagrałem dla Was. Co tak myślę, kurde, Krystian, mądre rzeczy robisz. Ale okej. Powiem w skrócie, że jeżeli nie masz konta bankowego w Niemczech, nie masz jakiejkolwiek historii finansowej w Niemczech, szufy nie ma, tam nic nie ma w tej szufie. Także brakuje Ci pierwszych dwóch fundamentalnych punktów, żeby dostać jakiekolwiek mieszkanie. Trzeci punkt, kaucja. Ile? Z reguły 3-miesięczna. Czyli 3-miesięczny czynsz musisz bachubudu na sam początek wyłożyć na kaucję. Dlatego jeżeli chodzi o meldunek, polecam jako wskazówkę na sam początek znaleźć faktycznie kogoś znajomego, członka rodziny, do którego możesz pojechać, zameldować się, mieć, nie wiem, 2, 3, 4 tygodnie na właśnie podjęcie pracy, zameldowanie się u tej osoby, otwarcie konta w banku i wtedy otrzymanie pierwszej, drugiej wypłaty, może nawet na 2-3 miesiące takiej osoby się przeprowadź. Najoptymalniej byłoby 3 miesiące, no bo wtedy masz te 3 miesiące właśnie 3 miesiące pasków z wypłaty, czyli no nie, rozliczeń z etatu, czyli to jest dobry, dobry okres. I, no właśnie, i wtedy jak jesteś zameldowany, to możesz otworzyć w międzyczasie konto w banku, masz adres, który możesz podać pracodawcy i możesz sobie spokojnie w to życie się wdrażać. A jeżeli pojedziesz i będziesz szukał mieszkania i konkurował z osobami, które są w Niemczech już od kilku lat, mają stały dochód, dochody przedstawiają z etatu, mają szufę normalną, która fajnie wygląda, mają pieniądze odłożone, które na kaucję mogą przeznaczyć, no to ta konkurencja jest z automatu prawie że do przegrania. Dlatego polecam właśnie do znajomej osoby pojechać, zameldować się tam, masz meldunek, konto, praca i potem już masz ciach, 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 2-3 miesiące przepracowałeś, masz wtedy w szufie już, dostawałeś jakieś wypłaty, to masz, szufa to jest taki, zresztą no tutaj pod linkiem znajdziecie. Coś jest w szufie, masz paski z wypłaty do zliczenia, które możesz przedstawić nowemu po prostu właścicielowi mieszkania i do tego już znasz trochę właśnie rynek, ceny, lepiej, łatwiej znajdziesz mieszkanie, już może nie na tak szybko. Dokładnie. Także to do meldunku. Idziesz do urzędu, meldujesz się i tyle.
Punkt drugi. No i jak już mamy meldunek, zwróćcie uwagę, że też starałem się ułożyć to chronologicznie. Natomiast w pewnych indywidualnych przypadkach może ta kolejność nie być konieczna. Natomiast według takiego logicznego na końcu sobie to podsumujemy i właśnie ustalimy jeszcze raz, omówimy, czy taka chronologiczność właśnie jest dobrą decyzją. Natomiast właśnie drugi punkt to jest konto bankowe. Jak masz już meldunek, to masz 100% pewność, że pójdziesz do banku i otworzysz sobie konto bankowe. To jest też temat, który jest bardzo często poruszany. Za każdym razem powraca, czy otworzę konto bankowe bez meldunku? No właśnie, z reguły nie, z reguły nie. I to trzeba powiedzieć otwarcie i to trzeba też podkreślić, bo z reguły nie. Są natomiast banki, albo częściej w bankach jest to znane, które są powiedzmy bliżej polskiej granicy, że na polski adres meldunkowy też takie konto Wam otworzą, no bo w końcu jesteśmy w Unii Europejskiej. To taka możliwość powinna gdzieś tam istnieć. Lub na przykład meldunek tak zwanej Gewerby też mogą otworzyć Ci konto bankowe. Natomiast nie jest to regułą, dlatego nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, czy otworzę konto bankowe bez meldunku, albo gdzie otworzę konto bankowe bez meldunku, ponieważ będzie to zależało nawet nie tyle co od danego banku, to od jego oddziału, a czasami nawet nie tyle co od oddziału, od konkretnego pracownika, który co on tak naprawdę wie, co on uważa, jaki jest po prostu jego zakres wiadomości, bo jak traficie na takiego, co wam powie, że nie, to możecie się kłócić, dyskutować i wam i tak tego nie otworzy, powie, że się nie da, że nie można. Dlatego nie dziwcie się, wtedy wychodzimy z banku, idziemy do następnego banku obok i pytamy tam i tak dalej, i tak aż do skutku. Natomiast mówię, najprościej jest mieć meldunek. Jak masz meldunek, idziesz, otwierasz konto, tak zwane bez łaski. Konto bankowe, oczywiście, no jeżeli świat finansów w Niemczech, to gdzie? No wiadomo, Dekancelaria, czyli konto bankowe bezpłatne możesz otworzyć u nas, w Dekancelarii. Bezpłatne, wystarczy, są tam minimalne wpływy i jest ono bezpłatne, czyli każdy, który ma jakikolwiek etat, jakieś świadczenia otrzymuje i tak dalej, to ma takie konto bezpłatne. W Commerzbanku, Commerzbank jest wszędzie, także w języku polskim możecie pisać, dzwonić tutaj na numer telefonu lub po prostu wiadomości prywatnej, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek. Lub zostaw komentarz, to się też do Ciebie mogę odezwać. No i jak sobie tak właśnie zameldowaliśmy się, otworzyliśmy konto bankowe, no to teraz prawdopodobnie mamy, nic nie stoi więcej na przeszkodzie, żeby iść do pracy, dostać też umowę o pracę, żeby ona mogła w pełni dojść do skutku. Jedyne, co może jeszcze brakować, to będzie następny punkt, czyli ten Identifikationsnummer, bądź też Steuer-Identifikationsnummer, bądź też ID numer. ID numer. Dokładnie. I to natomiast omówimy w następnym punkcie, bo to też trochę trwa. To no, kilka dni może po prostu minąć od momentu, jak się zameldowałeś, czyli tak zwany niemiecki PESEL, ale o tym zaraz powiem w następnym punkcie.
Teraz praca. Czyli jak już mamy to wszystko, możemy iść, tak naprawdę mamy adres nasz, który może pracodawca wpisać w umowę, konto bankowe, na które możemy dostać bez problemu wypłatę i idziemy, podpisujemy umowę. Taką umowę warto też sprawdzić. Nie jest to jakaś tutaj, powiedzmy, usługa, którą jakoś szczególnie w Dekancelarii oferuję. W sumie się tym w ogóle nawet nie zajmuję, też nie jestem, broń Boże, prawnikiem, chciałem od razu powiedzieć. Natomiast mamy kilku prawników, z którymi współpracujemy, tak jak w Dekancelarii, biura księgowe, doradcy podatkowi, prawnicy, jak najbardziej. Natomiast także jeżeli ktoś koniecznie będzie chciał, ewentualnie tak, ale to odsyłam do prawnika, ja z tym nie mam nic wspólnego. Ok, no a jak praca? To jest to też taki punkt, gdzie mówimy automatycznie, czyli jest to w jednym punkcie zawarte, ubezpieczenie zdrowotne. Bo najpóźniej w tym momencie, uwaga, kiedy ubezpieczenie zdrowotne w Niemczech jest obowiązkowe, odsyłam Was do tego nagrania, bo nie koniecznie jest ono w momencie zameldowania się, także uwaga. Natomiast najpóźniej jak już idziesz do pracy, czy trzeba mieć meldunek, żeby było obowiązkowe ubezpieczenie zdrowotne? Niekoniecznie. Mówię, odsyłam tego nagrania. Wystarczy, że po prostu mieszkasz, masz punkt zamieszkania w Niemczech. Jeżeli chodzi o pracę, natomiast to jest to ostatni moment, w którym już taką kasę chorych musisz podać, a raczej w kasie chorych jakąś przez Ciebie wybraną, zgłosić Twojego pracodawcę. Tu znowu odsyłam też do Dekancelarii, też meldujemy Was do kasy chorych, nie ma problemu. Kasa chorych akurat ta, w którym współpracujemy w Niemczech, macie wybór ponad 200 kilku kas chorych. Nie jest tak jak w Polsce, że mamy tylko jeden tam NFZ, który w międzyczasie też jest na kilka oddziałów podzielony, ale ogólnie NFZ. W Niemczech jest tych kas chorych ponad 200. Także jest z czego wybierać, dlatego jest dużo pytań, która lepsza, tańsza. Nie ma najlepszej kasy chorych. Nie ma najtańszej, najdroższej. Wszystkie kosztują praktycznie tyle samo. Te różnice między składkami to, moi drodzy, są kilkadziesiąt centów w skali roku. Kilkadziesiąt centów w skali roku, może 1-2 euro w skali roku. Roku to są niezauważalne kwoty. Raz wiatr bardziej zawieje, tu gdzieś z kieszeni kilkadziesiąt centów wypadnie i już. Także nie dajcie się nabrać, ostrzegam Was przed tym, moi kochani, po to dla Was nagrywam, żeby Was ostrzec, żeby Was ostrzec przed tym, że nie ma czegoś takiego tak naprawdę jak najtańsza kasa chorych, bo za tymi pustymi hasłami nic nie stoi, bo mało kto się potem pyta, no okej, najtańsza, o Jezu, to ile ona kosztuje? No tyle i tyle procent, a ile kosztuje, nie wiem, druga czy najdroższa? No w sumie to prawie tyle samo. No właśnie. I to jest odpowiedź na pytanie, że nie ma dużych różnic w składkach kas chorych. Dlatego natomiast są rzeczy, czyli te programy bonusowe, które już różnice tutaj robią.
Na przykład u nas wygląda to tak, że jak pół roku nie korzystasz z kasy chorych, to dostajesz zwrot jednej składki z powrotem, a to już jest znacząco, bo składka, kto z Was wie, ile wynosi średnio składka w kasie chorych? No jakieś 200-300 euro. Także tu już mówimy o faktycznie jakichś pieniądzach. Ok, no i właśnie, żeby pracodawca mógł Cię zameldować, są pracodawcy, są firmy, którzy tam z automatu Was w AOK zameldują albo współpracują z jakimś przedstawicielem, będą chcieli Wam narzucić. Jak chcecie, możecie się temu poddać, jak nie chcecie, możecie twardo powiedzieć, zgłosić się, powiedzieć, ja mam już swoją kasę chorych, możecie napisać do nas, numer telefonu, wiadomość na prywatnie, na Facebooku, maila, cokolwiek, najszybciej przez telefon. Dokładnie. No i tam potrzebujemy kilka informacji Twoich, imię, nazwisko, data urodzenia, adres, nazwa pracodawcy i bach, meldujemy Cię i już jesteś ubezpieczony od dnia rozpoczęcia umowy o pracę. No i tu w międzyczasie trochę się wydarzyło. Przyjechałeś do Niemiec, zameldowałeś się, otworzyłeś konto, masz pracodawcę i powinien przyjść Twój Identifikationsnummer. Co to dokładnie jest? W skrócie powiem, że to jest tylko niemiecki PESEL. Każdy taki dostaje w życiu jeden raz. I jak się pierwszy raz meldujesz w Niemczech, to go otrzymujesz normalnie z automatu. Są przypadki, że tak nie przychodzi z automatu, to wtedy można wysłać wniosek, czy nawet czasami wystarczy przytelefonować, bo taka informacja gdzieś tam u nich, że tak powiem, na biurku gdzieś tam przelatuje, że się zameldowałeś w Niemczech, do Ministerstwa Finansów w Niemczech. Dokładnie. I po co Ci ten numer? No bo to jest PESEL, on potem też jest potrzebny, potem pracodawcy trzeba go na przykład podać, on musi potem go tam zgłosić też, przyporządkować. W banku czasami też trzeba go podać i tak dalej. To jest taki identyfikator, po którym potem w Niemczech możemy być łatwiej znalezieni i tak dalej. Punkt piąty. Język. No właśnie. Tak jak do tej pory, wiadomo, przyjechać do Niemiec, siedzieć, nie wiem, 2, 3, 5, 6, 8 miesięcy i się uczyć języka, zanim cokolwiek zrobimy, często nie ma na to czasu. Ale jak zaczynasz tutaj pomału, może z pomocą właśnie tłumacza, z pomocą znajomych i tak dalej, tutaj w Niemczech się odnajdywać, to prędzej czy później nie zapomnij o tym, żeby zacząć się uczyć języka niemieckiego, bo bez tego ani rusz i będziesz cały czas uziemiony i zależny od wszystkich innych, którzy ci coś muszą przetłumaczyć. Nie wiesz, czy robią to dobrze, musisz za to płacić, prosić się, doszukiwać i tak dalej, i tak dalej. Także ucz się języka niemieckiego. W tym momencie, jeżeli chodzi o szkoły języka niemieckiego, wiem, że jest ich nie aż tak dużo, ale trochę ich w Niemczech jest. Jedni polecają VHS-y, czy tam Gerlitz bodajże jest taka szkoła, jakieś takie większe sieciówki. Wiecie, jak to jest z sieciówkami. Ja natomiast mogę polecić, no można by powiedzieć, że trochę nieuczciwie, bo szkołę językową mojej żony, no bo wiadomo, że jak mówię o swojej żonie, to nie mówię do końca, powiedzmy, neutralnie. Natomiast owszem, trochę tak jest, bo mówię neutralnie, ponieważ wiem, że stosuję bardzo nowoczesne metody nauczania, że bardzo dobrze, z czym się rzadko, bardzo rzadko w życiu spotkałem w jakiejkolwiek branży, to wiem, że bardzo dobrze trenuje i szkoli swoje lektorki.
I do tego całość macie dwie możliwości. Możecie albo kupić dostęp po prostu do kursów i brać udział w kursach zawsze na bieżąco, zawsze online. Stacjonarnie ich nie ma, to nie te czasy, te czasy minęły, żeby się w grupkach tam spotykać, za ręce trzymać i tak dalej, szukać miejsca parkingowego pół godziny i to wszystko. Tego na to nie ma czasu. Ale zajęcia po prostu właśnie na Zoomie na przykład, czyli wideo rozmowa i są tam po kilka osób w grupie, albo druga szyna, która polega na wykupieniu dostępu do platformy online. Także jedną z tych dwóch dróg możesz wybrać i tutaj też podlinkuję właśnie szkołę językową mojej żony. Dokładnie. Poza tym, chociażby z tego tytułu, że jak, no, trzeba powiedzieć otwarcie i uczciwie, nie wszystkie szkoły językowe, nie wszyscy nauczyciele języka niemieckiego. Ona jest natomiast po studiach germanistycznych, czyli tak naprawdę ma wykształcenie do w ogóle nauczania języka niemieckiego. A poza tym studia podyplomowe, scenerstwa, czyli ten sposób, jak wziąć ucznia i go nauczyć, no to są właśnie te odpowiedzi na pytanie, że u jednego nauczyciela nauka idzie jak po maśle, a u innego masz wrażenie, że wpadłeś po prostu przypadkowo do jakiejś klasy, gdzie na drzwiach było napisane 1960 rok i nie wiadomo, gdzie uciekać. No właśnie, to u mojej żony właśnie wygląda to bardzo nowocześnie, w przyjemny sposób. Nauka sama do głowy uczniom wchodzi. I kolejne to jest to, że właśnie mówię też na podstawie, no, paru dziesięciu, nie wiem czy ponad setnie przekracza, uczniów, którzy brali też opinię, na podstawie opinii właśnie uczniów, którzy brali udział w jej zajęciach i wiem, jak świetne po prostu efekty odnoszą i w jak no, bardzo szybki sposób uczą się języka niemieckiego. Natomiast nie chcę przesadzać, wiadomo, że duża część pracy jest po Twojej stronie, czy po stronie ucznia, czyli przygotowanie, uczenie się i tak dalej. To jest też bardzo duża część pracy. I takim oto sposobem dochodzimy do ostatniego punktu, czyli punktu numer 6. Punkt numer 6. Znalezienie lokalnych grup na Facebooku. Lokalnych, nielokalnych, Polacy w Niemczech, Polacy w Frankfurcie, Polacy w Berlinie, Polacy tu, Polacy tam, Polacy wszędzie. Właśnie, natomiast uwaga, na tych grupach możesz się wiele dowiedzieć. Natomiast podkreślam, jeżeli szukasz wiedzy eksperckiej, na przykład ubezpieczenie zdrowotne, państwowe czy prywatne, to obejrzyj sobie teraz nagranie właśnie, tutaj podlinkowuję, jak tłumaczę, jak skomplikowany i złożony jest ten temat, natomiast w bardzo prosty sposób Ci przedstawiam, jakie rzeczy mają na to wpływ. A teraz zobacz, ile osób pyta na przykład, czy wybierać państwowe, czy prywatne, a tam po prostu jeden państwowe, drugi prywatne, państwowe, prywatne, tańsze, droższe, tańsze, droższe. I każdy coś tam po prostu po sobie zostawia. Czyli jeżeli szukasz, nie wiem, tłumacza, fajnej restauracji, polskiego jakiegoś, nie wiem, klubu piłkarskiego, cokolwiek, super, do tego te grupy są świetne. A jeżeli szukasz fachowej wiedzy, Nie wiem, jak złożyć wniosek na przykład chociażby o Kindergeld, to jest już też pewnego rodzaju fachowa wiedza, no to wiedz, że wiele osób będzie mówiło na podstawie swojego doświadczenia, a ludzie mają różną sytuację. Jeden wziął, wypisał wniosek i odesłał, a w drugim przypadku, nie wiem, trzeba przeliczyć coś, zanim coś odeślemy i się pod tym podpiszemy i tam wszystko zaznaczymy, że tak, ja, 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 ja i weiter, weiter. A potem nagle bach, kara jakaś, albo nie wiadomo co, buch, jakaś dopłata. Na przykład zwykła kasa chorych. Pójdziesz z marszu, zarejestrujesz się, mieszkasz rok w Niemczech, bach, przychodzi kara za ponad rok składek do nadpłacenia. Każdy musi sam sobie na to odpowiedzieć. Natomiast te grupy są świetne, mówię, możesz znaleźć fajne kontakty, natomiast oczywiście też trzeba podkreślić, że to nie sprzyja nauce języka niemieckiego, nie sprzyja się zaklimatyzowaniu w Niemczech, czy ogólnie tutaj właśnie na miejscu, utrzymywanie kontaktu tylko z Polakami. Oczywiście są osoby, które powiedzą, Jezu, łubudu, Polacy, to tylko jak ci jeszcze nie zaszkodził, to już pomógł, a wszyscy to w ogóle tylko oszuści naciągają i tak dalej. To jest co innego. Ale chodzi o samą naukę, o samo zaklimatyzowanie się. Niesamowicie kluczowa jest też kontakt po prostu i język i w ogóle przebywanie z miejscowymi osobami. Bo inaczej właśnie będziesz taki odcięty w ogóle, żyjącym po polsku w Niemczech non-stop. Kto z Was to lubi, świetnie, <laughs> nie ma problemu, ale właśnie, ale polskie grupy, jakiegoś przewoźnika znaleźć, ktoś jedzie do Polski, ktoś Ci może przywieźć, zawieźć, mówię, dać wskazówkę, gdzie coś znaleźć i tak dalej. Powtarzam się, wiem. Także w tym momencie to wszystko. Kończymy. To jest właśnie 6 kroków, które powinieneś wiedzieć, z którymi powinieneś się liczyć, załatwić, przyjeżdżając do Niemiec. I czy już tu przyjechałeś i w którymś z nich jesteś, się pogubiłeś, nie ma problemu. Znajdziesz po prostu odpowiedź na to pytanie, albo chcesz przyjechać i zastanawiasz się, kurczę, jaka to jest droga, co muszę zrobić, co muszę załatwić. To tutaj, jeżeli o to chodzi, to jest to właśnie, wskazówki są to dla Ciebie. Także trzymajcie się. Na razie życzę Wam świetnego dnia jeszcze. No i moi drodzy, w niedzielę live o 11:00, a za tydzień w poniedziałek, jak co rano, z samego rana, kolejny materiał na YouTube. Cieszę się, że jesteście. Widzę, że już dobija do 200 oglądających. Niesamowicie się z tego cieszę, znaczy po prostu do 200 subskrypcji. Niesamowicie się z tego cieszę, natomiast martwi mnie jedno, martwią mnie pewne statystyki, w które ostatnio zaglądałem i chciałbym, żebyś mi pomógł to rozwiązać. Ponieważ według tych statystyk blisko 90% osób oglądających nie subskrybuje kanału.
Kochani, czymże jest naciśnięcie subskrybuj, najlepiej jeszcze z dzwoneczkiem i tyle. I masz święty spokój i zawsze jak jest nowa informacja dla Ciebie ze świata finansów, ze świata życia tutaj w Niemczech, na Dekancelarii, dla Ciebie, to dostajesz powiadomienie, a poza tym wspierasz mnie, bo ja wiem, że bo subskrypcję z czasem, ja to przyznaję i mówię otwarcie, z czasem będę mógł monetyzować, ale po co? No nie po to, żeby teraz siedzieć od rana do wieczora i nic nie robić, tylko po to, żeby lepszej jakości, z lepszym materiałem, z może kiedyś operatorem kamery, z lepszym jakimś może właśnie trochę więcej dynamiki, móc nagrywać dla Ciebie właśnie nagrania na YouTube. Żebyś jako Polak w Niemczech mógł mieć więcej wiedzy, lepiej się tu odnajdywać, fajniej żyć, spokojniej i przyjemniej i jeszcze łatwiej, żebyś miał na co dzień. A także Cię nic to nie kosztuje, kliknij subskrypcję, a ja Ci będę mega, mega wdzięczny, a jeszcze bardziej wdzięczni będą ci inni Polacy, dzięki którym rośnie ten kanał i więcej osób, coraz więcej osób będzie miało możliwość obejrzenia i do niego dotarcia. Trzymajcie się, na razie i pozdrawiam serdecznie, Krystian Madrid, Dekancelaria, hej!